Głogowska policja rozpoczyna wiosenną lustrację dróg. To coroczny kompleksowy przegląd oznakowania przy gminnych, powiatowych, wojewódzkich oraz krajowych trasach. Funkcjonariusze wspólnie z zarządcami poszczególnych dróg dokładnie przyjrzą się oznakowaniu i sprawdzą, gdzie jest ono sprzeczne, nadmiernie restrykcyjne lub nieczytelne. Skontrolują również miejsca, w których występuje zły stan nawierzchni oraz inne utrudnienia mające wpływ na komfort i bezpieczeństwo jazdy. Swoje uwagi zgłaszać mogą również sami kierowcy.
Systematycznie prowadzimy takie lustracje w okresie wiosennym, jesiennym i tutaj właśnie prosimy wszystkich użytkowników dróg, mieszkańców powiatu głogowskiego o zgłaszanie takich uwag. Oczywiście policjanci w trakcie swojej pracy, jeżeli zobaczą jakieś nieprawidłowości, to te nieprawidłowości, wszystkie wnioski o zmiany nieprawidłowości kierowane są do zarządców dróg, ale teraz akcja jest szersza.
Spostrzeżeniami dotyczącymi złego oznakowania, organizacji ruchu czy drogowych absurdów mieszkańcy mogą dzielić się telefonicznie, mailowo lub za pośrednictwem aplikacji Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa.
Prosimy o przesyłanie informacji mailowych. Na stronie Komendy Powiatowej w Głogowie znajduje się zakładka zagrożenia drogowe, możemy z niej skorzystać. Wysyłamy wtedy do Wydziału Ruchu Drogowego taką informację. Możemy telefonicznie na podane na stronie numery dzwonić i informować o tych nieprawidłowościach lub korzystać, i to by była najlepsza forma, z Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa.
Uwagi i spostrzeżenia mieszkańców będą przyjmowane do końca kwietnia.